Siema mordeczko, mordeczko, z tej strony Zbijek, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić strzałę, ponieważ są osoby, które nie wiedzą, jak owomu zrobić. Bez zbędnego przedłużania zapraszam do odcinka. No więc e, najpierw zaczniemy od ciekawostek, a potem przejdziemy do mm, zrobienia strzały. Pierwszą ciekawostką jest, jeśli wystrzelicie strzałę równą do podłoża, czyli że jak jest blok, co nie, to stoicie tak sobie równo. Jak wystrzelicie strzałę, to powinna lecieć przez piętnaście bloków. I teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, piętnaście, szesnaście, siedemnaście. No dobra, osiemnaście. No to ja mam jakieś um, przestarzałe informacje, to nieważne. Drugą ciekawostką jest, e, że mm, ze strzał korzy- korzystają szkielety i rozbójnicy i inni. Mm, więc taka szybka e, ciekawostka. Przechodzimy do trzeciej. Jeśli e, do dispensera e, włożymy strzałę, e, to wtedy nie będzie ona y, nam dawana jak na przykład taka zbroja, tylko będzie w nas strzelać i zadawać nam tym H P. Więc y, ostatnia, czwarta ciekawostka to, że strzała to główna amunicja do łuku, jak i do kuszy. Mm, o, tu jest kusza. I możemy z niej korzystać. I z łuku. I to wszystko strzałą. Więc teraz przejdźmy do zrobienia samego, yy, samej strzały. No więc jak widzicie, będą nam do tego potrzebne jeden flint, jeden patyk i jeden, yy, jedna ta, yy, jedno piórko. Więc wkładamy tak, tak i tak. I wychodzą nam cztery strzały. Tak, tak i tak. Chyba to też działa tak, że jeśli... Nie, dobra. A jeśli zrobimy tak? Nie, dobra. Tylko tak można zrobić. A jeśli tak? Zobaczę. Nie, tylko tak. Robicie tak i wychodzi wam strzała. Więc to był taki szybki poradnik dla początkujących, więc ja się z wami żegnam. Pa, pa!